Cześć i czołem kochani, dzisiaj oficjalnie rozpoczynamy rocznicowe ferie, część pierwsza, czyli przed rocznicowymi feriami, dzień piąty już oficjalnie rozpoczęty. Dzisiaj sobie będziemy mieli pierwszy odcinek składania LEGO Ninjago Old Town, czyli Starego Miasta. No więc będzie pierwsza część, pierwszy odcinek, więc oficjalnie witamy i rozpoczynamy relację z całego wydarzenia, z całego. Pozdrawiam. Cześć i czołem kochani, dzisiaj oficjalnie będziemy sobie, dzisiaj oficjalnie zaczynamy już składać sobie LEGO Ninjago, ten największy zestaw, czyli Stare Miasto, czyli Old Town. Tutaj będziemy podzielone mieli wszystko na cztery części, będą cztery odcinki z tego, więc zaczynamy oficjalnie odcinek pierwszy, czyli w piątym dniu zaczynamy odcinek pierwszy, czyli dzisiaj otworzymy sobie zestaw, plus zaczniemy składać już jego początek. Dobra, to więc oficjalnie witamy i rozpoczynamy ten film. Pozdrawiam. No więc tak prezentuje się oficjalnie, zobaczymy sobie jak prezentuje się zestaw. Oficjalnie tak się prezentuje zestaw LEGO Ninjago Legacy. Od czternastu lat numer zestawu siedem jeden osiem sześć jeden, Stare Miasto, cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden elementów, dwadzieścia trzy minifigurki. Przedstawione mamy e, Stare Miasto z Ninjago. E, tu mamy na piętnastolecie limitowane figurki, czyli młody Wu, młody Garmadon i pierwszy mistrz Spinjitzu. Teraz sobie zobaczymy, co mamy tutaj. Tutaj na samym wierzchu, bo tu mamy minifigurkę Lloyda, wszystkich bohaterów, którzy tu będą występować w tym zestawie. Numer katalogowy zestawu. Tutaj teraz sobie mamy Lego. Tu mamy przedstawione te trzy, te trzy minifigurki limitowane: młody Garmadon, młody Wu, pierwszy mistrz Spinjitzu. Tu jak wygląda zestaw. Teraz tutaj, tutaj tylko mamy nazwę Lego, jakieś tam napisy. No i teraz sobie przekręćmy na drugą stronę. O, zobaczmy co mamy o, na drugiej stronie. O. O. Dobra. No i na drugiej stronie jak mamy taki funkcje zabawowe. Co my tu mamy? Yy, wszystkie funkcje mamy, jakie tu można zabawowo. Jest też ten Garmadon z pierwszych sezonów z Ninjago. Tu mamy kolekcję trzech limitowanych minifigurek. Jak na razie powiem Wam szczerze, że na razie z Ninjago z piętnastolecia to jest na razie największy zestaw, jaki kupiliśmy. Chociaż Lego mówi, że ma się pojawić jeszcze większy ten, jeszcze większy ma się pojawić zestaw. No ciekawe, jaki to będzie zestaw. Dowiemy się może prawdopodobnie latem, czy już wiosną, ale bardziej chyba latem. Dobra, to więc jak my sobie tu już obejrzeliśmy, to więc sobie teraz czas na otworzenie sobie tego zestawu i zobaczymy, co będzie w środku. Dobra, kochani, więc sobie teraz tak przestawiłem sobie kamerkę, więc oficjalnie otwieramy sobie ten zestaw. No i ciekawe, gdzie się go otwiera. Chcemy go teraz sobie otworzyć, jeszcze sobie obejrzmy raz. O. Ojeju.
Hmm. No tu jeszcze jak coś to mamy... O tutaj jeszcze. Hmm. Ciekawe, gdzie to się otwiera. Ciężki ten zestaw. Jeden z tych największych. Hmm, Collect L siedem. No jeszcze, jeszcze tak sobie oglądamy. Karton. <laughs> O, tu mamy funkcje zabawowe. Oloid yy, z Garmadonem, Harumi na górze. No, ciekawe będzie, ciekawe będziemy mieli konstrukcję do składania. Kurde, no, ale by mi spadł prawie ten zestaw. Nowy. A, tu, tu ucinamy wszystkie te i powinno nam wyjść. No dobra. Tu są taśmy poprzyklejane. Dobra. Sobie go połóżmy. Tylko jak ja to teraz otworzę? O, to jest pytanie. O, no tak, no. O tak, o. No to więc otwieramy. O, jest otwarcie jedno. O, drugie. O. Du- duży ten zestaw. <laughs> Ja nigdy takiego jeszcze nie miałem, więc po raz pierwszy będziemy składać tak, tak ogromny zestaw. O, tu jest. O, trzy. I kosztował jak coś tysiąc, yy, tysiąc trzysta złotych. Taki duży zestaw kosztował. To jeden z tych najdroższych. Poczekajcie chwilę, bo ja pójdę podnieść narzędzie do otwierania. Dobra. Dobra. Dobra, to już teraz sobie oficjalnie już jak sobie otworzyliśmy. Tutaj jeszcze... A, tu są jeszcze taśmy, dobra. Bo tu są wszędzie te taśmy. Ja zapomniałem, myślałem, że to po dwóch, dwóch stronach jest. Dobra. Dobra, to jeszcze na chwilę potrzebujemy. Jak coś, to później, później za niedługo przyjedzie moja dziewczyna, więc yy, może nam pomoże tutaj w tym. Zobaczymy. Ale na razie musimy sobie radzić sami. Dobra. O, jeszcze tutaj. Też nie chcę żadnej budowli tutaj walić. Tutaj. O, tutaj jeszcze chyba. No tu chyba jeszcze coś będzie. Tutaj. Tutaj. Kurde. Dużo ten zestaw ma tych taśm <laughs> tutaj. Dobra, i teraz myślę, że powinno już pójść. O, dobra, teraz nam pójdzie. Dobra, o, o. Powróćmy do pozycji wyjściowej. <laughs> Mamy jak coś, y, którą mamy dziewiąta czterdzieści dziewięć jest na zegarku. Zacząłem budować pierwszą część, chciałem zacząć rano, żeby potem jeszcze gdzieś z dziewczyną wyjść. Dobra, no skoro mamy już taśmy wzięte, to więc sobie otwieramy. trzy, dwa, jeden, start. Otwieranie zajmuje trochę czasu. O, jest. Dobra, już otworzyliśmy. Ojej, jaki karton. <laughs> Oj. Dobra, to sobie połóżmy karton. Zobaczmy sobie na początku, jak tak to sobie to wszystko wygląda. Kurczę, nieźle. Nieźle, tyle woreczków, tyle składania. Kurczę, nieźle. Teraz sobie powyciągajmy te wszystkie woreczki. Tak sobie wszystko wygląda w środku. O, trzydzieści dziewiąty woreczek. trzydziesty siódmy woreczek. czterdziesty woreczek. To już będzie, to już ten czterdziesty to już będzie końcówka. <laughs> Czyli to już będzie tam czwartego czy piątego lutego już złożone. Yy, mamy tutaj czterdziesty drugi woreczek. Mimo je sobie tu poukładamy. Myślę, żeby je sobie tu poukładać. No. trzydziesty pierwszy, trzydziesty szósty. A to nie wiem, co to jest. Zaraz się przekonamy, jak wszystkie woreczki sobie. To trochę będzie, trochę jest teraz, było siedem minut trwa nagranie. To jest teraz trochę tam pracochłonne. To już wyciągamy te wszystkie worki. Tak, no. Kurde, tych worków tutaj. Kurde, spadło nam. <laughs> Ile tych worków. Dobra, tu się na szczęście worki kończą. Ale to chyba nie wszystkie. Nawet. Nie, ile tych worków tutaj. <laughs> Kurde, to jeden z największych zestawów, który ma aż tyle, czterdzieści cztery worki chyba prawdopodobnie. O, bo nam to zaraz spadnie. O, dobra. To teraz sobie weźmy jeszcze to. Jak to otwór wziąć? O. O, zobacz, tak, trzeba wziąć. Na chwilę, chwilkę tylko. No, w każdym razie można to włożyć z powrotem. Co to jest? Co to jest? Dobra. Można to włożyć z powrotem. Dobra, czyli to już zabieramy.
No dobra. Obrazek spadł. Dobra, co to jest za karton? Następny. O Jezu. Same kartony tutaj. Co to jest za karton? Zobaczmy sobie, kochani, co za jakiś kartonik mamy tutaj w środku, w tym zestawiku. Tu nic nie ma, nic. No i znowu nam jest nóż potrzebny. Więc teraz widzimy się po przerwie, jak ten nóż przyniosę. Dobra, kochani, więc sobie już wróciliśmy i teraz sobie będziemy otwierać ten kartonik. No to jak tutaj znowu. Teraz jeszcze tu. Dobra. Tu. O. I po drugiej stronie. No tu chyba się znajduje jeszcze coś będzie tutaj. Chyba te instrukcje czy coś takiego, bo na razie nie widzę instrukcji. A powinny być do takiego zestawu. Chyba to będą. Zaraz zobaczymy. Dobra, to więc otwieramy. O, kolejne woreczki. <laughs> Ciekawe. Mamy kolejne worki. Oto te pierwsze, które będziemy składać sobie. Ale ich jest, kurde. O, zobaczcie, co było w środku. Woreczki. <laughs> Woreczki jak na razie, woreczki. Dobra. Ile budowania będzie. O, kochani, jakiś klocek mamy taki fajny, ciekawy jakiś klocek. Damy sobie na spokojnie te woreczki po, poukładam, tak żeby wiedzieć, które pierwsze, które drugie, które trzecie do składania. Dwie jakieś paczki następne. O, mamy. Eee, dobra. No, może to sobie przykryjemy już. Już po co? Co tu siedzieć. Należy, należy wyciągnąć tego mogę, ale włożyć do tego raczej już nie. Aha. Nie, o dobra, włożyłem. Dobra.
No dobra, jeszcze mamy takie coś. Takie dwie, takie chyba tu są instrukcje. Zaraz sobie je otworzymy, zobaczmy sobie, jak one wyglądają fajnie. Fajnie, fajnie, ciekawe. A instrukcja pewnie. Do składania. Dobra. Sobie je otwórzmy. No teraz już więcej miejsca zrobiło, już nie ma tego kartonu. Dobra, zaczynamy. Co to jest? Jezu, naklejki tu jeszcze są. A, tu jest te następne dwie. O, jakieś naklejeczki mamy fajne. O, to jest pierwsza instrukcja, którą będziemy dzisiaj składać. Dobra. Tu są naklejki, to wiadomo gdzie. Naklejki tu kładziemy. Tu jest mam tak. Y, pierwszą instru-, to jest pierwsza i druga instrukcja, dobra. Czyli tam będzie trzecia i czwarta. Dobra, czyli ja, te, ja tego na razie w sumie nie będę otwierał, bo na razie mi się tego nie opłaca otwierać. Bo to dopiero będzie w przyszłym tygodniu zakładane. Na razie skupmy się na tych dwóch instrukcjach, bo to jest do dwadzieścia jeden, dobra. To jest, mamy pierwsza instrukcja. Dobra, czyli dobrze otworzyliśmy. Pierwsze dwie na razie sobie otworzyliśmy, drugie dwie będą otwierane już w następnych odcinkach. Eee, dobra, to więc w sumie teraz mamy dwie instrukcje. To zaraz, zaraz to zrobimy początek i zaraz do Was wracamy. To sobie teraz te woreczki trochę poukładam. Dobra, kochani, już sobie pogrupowaliśmy woreczki. Yy, dzisiaj, dzisiaj tu mamy pierwsze dwie instrukcje, ale dzisiaj w odcinku pierwszym zajmiemy się tą pierwszą instrukcją, czyli pierwszym, pierwszym budową Starego Miasta. Będziemy mieli już kilka minifigurek. O Jaya, o Jay, Nia, Garmadon, Kai, Mistake, Wu, pierwszy mistrz Spinjitzu, Chuck. No i ten wejście do Starego Miasta będzie dzisiaj. No dobra, to więc ja sobie tę instrukcję chowam. Ta będzie pierwotna, bo to będzie już w czwartek. To będziemy składać już w czwartek. dwadzieścia jeden. No to też sobie między mysze wkładamy. Na razie tego nie ma. Dobra. Dobra, to więc my oficjalnie już rozpoczynamy. Rozpoczynamy składanie Starego Miasta. Odcinek pierwszy, więc my, jak dziewczyna przyjedzie, to będziemy się, to wtedy nagram, w jakim jesteśmy momencie. To więc pozdrawiam. Cześć, cześć i czołem, kochani, tu już oficjalnie dziewczyna do mnie wpadła, już przyszła, gitarka, a my tu jesteśmy już w takiej części składania Lego Ninjago, składamy piąty woreczek, tu będzie już Garmadon złożony. No i tutaj, kurde, jest ten zestawik, zeskładamy już następny woreczek, czyli piąty. Tu już oficjalnie takie coś, co złożyli. Ok, jest Kai, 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 jest Kai. Yy, Yy, mamy Garmadonka, będziemy mieli. Yy, to więc pozdrawiam, kochani. Lubię was, pozdrawiam. Cześć i czołem, kochani, jesteśmy już po pierwszej części składania y, Starego Miasta z LEGO Ninjago i co mamy na początku? Tu takie, na początku mamy sobie wejście, na początku. Mamy takie sobie wejście do Starego Miasta, to musieliśmy złożyć na początku. Ten klocek to wiadomo, to nie, nieważne. No i mamy takie minifigurki Nia, tam jest Jay, Kai, Garmadon, posąg pierwszego mistrza Spinjitzu, jakaś kuźnia, Chuck, Mistake oraz Mistrz Wu. Takie mieliśmy w pierwszej części, w pierwszym woreczku elementy. No to więc my dziękujemy za uwagę i widzimy się już w czwartek, gdzie będziemy podczas dnia szóstego będziemy składać drugą część, czyli dalszą część Starego Miasta. Pozdrawiam, kochani, życzę wam miłego dnia. Zapraszam na dalszą relację. Cześć, cześć, idziemy z do domu.